Siemanko, z tej strony dzisiaj sobie zagramy pierwszy raz w Minecraft podróbki, tak jak było to w takich, to było kilkanaście, to był rok temu, tak, lecimy od razu z, dobra, będzie Steve, pyk, pyk, Echu, ciechu, Sensitivity, Button size. W ogóle to jest taka podróbka, co była kilka lat temu, czyli rok temu. A tam nazwałem po prostu my. Znalazłem taki fajny seed 1, nie. Czekajcie. To było -1 4 6 0 1 0 0 2 2 6 World. Bo to będzie tutaj, tak, pamiętam, że idę na wioskę, więc no tylko, że zapomniałem, że jest kreatywa, więc i no nie, trzeba to usunąć, delete, coś tam. Nie? World. O, no piszemy 4 6 0 1 0 0 0 6. To jest seed na wioskę. Więc tak. To jest seed na wioskę villagerów. Jeszcze na kowala. Widziałem taki fajny seed, myślałem, że sobie nagram odcinek z Minecrafta, tylko że ten odcinek będzie troszeczkę króciutki. Co to jest? On będzie troszeczkę króciutki, bo mam mi się troszkę telefon rozładuje, więc no. Okej, nie ma lipy. Nie ma lipy, nie ma lipy. No więc tak, a tam sobie wioskę. O nie, bo ja gram chyba na potworkach. Gram? Nie wiem, o nie, gram, gram, gram. Okej, musiałem sobie wyłączyć potworki. W ogóle to nie ma żadnego siana. Co jest grane? Co oni tacy biedni, nie mają siana. Mi zabrał po prostu, dobra, tam walić. Okej. Zobaczmy sobie tutaj, co tutaj mamy takiego ciekawego. Okej, jesteśmy tutaj, tylko szybko musimy sobie zebrać drewienko. Kolejny odcinek będzie dzisiaj, się naładuje jeszcze telefon. Telefon troszeczkę doładowany.
Utopię się.
No lepiej, żebym zrobiła przełom na
Uff.
Nie, auto nie wiem. By były
Nie mogę wyjść.
Alicja teraz kuchni, nie bardzo.
Nie mogę. Dobra, czekajcie.
Pierdolę.
Szybko sobie wezmę pyk, pyk. Pyk na kreatywa, na szybko, tylko żeby mógł wyjść stąd.
To jest moja karta.
Tylko wyjdę i wyłączę. Pamiętajcie, nie można cheatować. Ja tylko wziąłem sobie, żeby
No ale dlaczego nie to może? No Dobra,
mógł sobie wyjść stamtąd.
Jajek.
Może sobie weźmiemy jakiś dom od nich, chyba bym wybrał ten, albo nie ten, bo ten jest blisko. Strasznie bliziutko.
Kupiłam jajek, a sobie pochodem no.
Nie, jednak nie ten. Trochę właśnie tamten.
Jezus, jaka ja jestem genialna, jaka ja jestem genialna. Widziałaś to? Skończyłam na kartce,
Jestem u mojej babci, więc znowu będzie troszeczkę głośno. Parkour. Nie udało się parkoura zrobić.
Kupiłam to teraz będę skanować albo
Dlaczego? Nie wiem dlaczego.
Powiem, że to jestem w szpitalu.
Wykopię. Czekajcie, potrzebuję dirta. Pyk. Pyk. I teraz możemy mówić o parkouru.
To ja sobie idę do sklepu, tak?
No co jest grane? No bo to, że ten dach tu przeszkadza. Co nie?
Może weź tą cukierkę.
No nie, jednak nie. Kolejny dom, gdzie nie chcę mieszkać. Nie, może sobie u Kowala zamieszkam. Nie będzie lipy, jak sobie nie zamieszkam. O kurczę. Teraz dopiero wysoko dom.
Będę sobie tam dała.
Pyk, pyk, pyk. O, tu sobie zamieszkam. Tu sobie zamieszkam. Wejść coś nie umiem. Okej. Pyk. Więc tak. Pyk, pyk, pyk i pyk. Okej, jesteśmy. Mamy pochodnie, jest super.
Nie, nie, to jest emalię.
Dosyć krótki ten odcinek będzie, ale mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek, który jest bardzo krótki w ogóle, ale okej.
Tak nazwałam królowej.
To by było na tyle z tego odcinka, pa!